Witam Was bardzo serdecznie, tym razem nie z samego centrum Dekancelarii, natomiast z samego centrum urlopowego, a mianowicie Chorwacji, ponieważ jest to, zakładam i jestem tego świadomy, że jedno z niewielu miejsc, jakie można jako cel urlopu obrać. No bo wiadomo, gdzieś, gdzie musimy lecieć samolotem, różnie to bywa, lot został odwołany, nie wszystkie biura turystyczne, nie wszystkie oferty mogły zostać zrealizowane i wtedy patrzymy, gdzie możemy się dostać samochodem, gdzie ta podróż zależy tylko i wyłącznie od nas. Czyli albo polskie morze, albo na przykład Chorwacja i tak dalej. Także dzisiaj odbywaliśmy piękną podróż statkiem, za co notabene jest dosyć stosunkowo do zapłacenia, jak to się mówi po niemiecku, bezahlbar, czyli kosztowało to 100 euro za cały dzień. Także sądzę, że jako takie przeżycie jednorazowe warto na to zainwestować. I jaką okazję dla Was niosę, z racji, że mówimy dalej o kwestiach emerytury. Przyjeżdżając tutaj, otrzymując tutaj nocleg w tym apartamencie, który wynajmujemy, miałem okazję poznać właśnie parę Chorwatów, czyli właścicieli tutaj tego całego domu. Tu jest około 6-8 apartamentów w takim domku wielorodzinnym, który, jak się okazało, właśnie wybudowali sobie ci Chorwaci w trakcie, oni są z miasta obok nas, ponieważ my się mieścimy mniej więcej we Frankfurcie. Nasze biuro, siedziba Dekancelarii jest we Frankfurcie. Mówię mniej więcej, ponieważ sam osobiście mieszkam w Offenbachu, a oni okazuje się, że mieszkają w Darmstadt. Czy mieszkali, mieszkają, ponieważ jak byli jeszcze jakby nie byli na emeryturze, to więcej tego czasu spędzali właśnie zdecydowanie w Niemczech, dorabiając się i teraz na emeryturze wygląda to tak, że siedzą tutaj, podziwiają te piękne, słoneczne promienie, wynajmują swoje pokoje, wiadomo, z tym jest jakaś praca związana, ale sądzę, że wielu emerytów, których ja znam, też u mnie w rodzinie, chcieliby w taki sposób spędzać tą emeryturę, a nie od ostatniego do ostatniego, czy od pierwszego do pierwszego liczyć, czy im starczy na ostatnie tabletki. I to jest właśnie temat, jak tą emeryturę robimy, czy poświęcimy to i zadecydujemy państwu, systemu państwowemu, żeby zrobili co chcieli z tym i od nich będzie to zależne, a w jakim to jest stanie właśnie zaraz się dowiecie, czy właśnie weźmiemy to w swoje ręce, zainwestujemy w jakąś nieruchomość, w jakieś fundusze inwestycyjne, emerytalne, jest tego różno, są różne na rynku, czy w jakieś złoto i tak dalej, i tak dalej. Ja jestem i tego się też nauczyłem właśnie zwolennikiem podzielenia tego na różne, tak jak to krzesło, na którym siedzimy, najstabilniejsze jest jak ma cztery nogi, a jak już wiecie, Pewnie każdy z Was siedział na takim biurowym, który ma 6 albo 8 nóg, do tego jeszcze się obraca, kręci i buja. To jest najstabilniejsze, najwygodniej się na nim siedzi. I tak samo będzie też z naszą emeryturą w przyszłości. Jeżeli zostaniemy na tym jednym, jedynym, no może nie jednym, jedynym, bo często mamy tam jakieś oszczędności, trochę pieniędzy odłożonych, ale to wszystko jest takie mało stabilne. Do tego mało stabilne, nie wiadomo ile tej emerytury tak naprawdę. A dzisiaj właśnie się dowiecie, jaka jest maksymalna i minimalna emerytura, jaką możecie utrzymać w Niemczech. Dzisiaj mówimy znowu o tej umowie od pokoleń, której nikt z nas dobrowolnie nie podpisał, a obowiązuje, o, przeleciał właśnie motyl, czyli właśnie jest wakacyjnie, jest bez porządnego przygotowania, są wakacyjne pogniecenia na koszulce, nie ma żelazka. Niestety po prostu nagrywamy dla Was, to jest najważniejsze. O umowie od pokoleń, której nikt z nas nie podpisywał dobrowolnie, a dotyczy ona dużej, dużej większości z nas, tak naprawdę prawie każdego. A kogo nie dotyczy, a kogo dokładnie dotyczy, możecie, znowu odsyłam Was do poprzedniego nagrania, pod tym linkiem znajdziecie, kto musi, a kto nie musi odprowadzać składek emerytalnych. System redystrybutywny, system repartycyjny. Te dwie nazwy, wybaczcie mi za to, że mieszkam w Niemczech, nazywa się to tutaj Umlageverfahren. Te dwie nazwy na ten system, o którym Wam teraz powiem, jak to wygląda, znalazłem, jako że są w Polsce, z czym to, z tego, że to pierwsze, z pierwszą z tych dwóch nazw, słyszane w Polskim Radiu, także zakładam, że jest nawet właściwa. Na czym ono polega? System redystrybutywny, mianowicie, tak samo w Niemczech, czyli jak generalnie działa niemiecka emerytura, czy też polska, to bez znaczenia, bo sam konstrukt jest w sumie taki sam. A mianowicie ci, co dzisiaj pracują, młodzi ludzie, pracują, płacą składki emerytalne i co się z nimi dzieje? Ano te składki jeszcze automatycznie od razu są wypłacane aktualnym emerytom. Broń Boże, te składki nie idą na jakieś nasze konto. Już nie chcę o tym mówić, ale dla jasności wspomnę. Nie są oprocentowane i tak dalej. Ale samo to, że nie trafia na nasze konto, no to już jest, tylko jest od razu wypłacane, to świadczy o tym, że jest jeden wielki problem, bo no z niczego, z pustego i Salomon nie naleje. A czemu generalnie jest ten problem? Bo tak jak ostatnim razem wspominałem, odsyłam Was do ostatniego nagrania, czyli górna granica składek emerytalnych. Też jest tutaj ten podział, o którym ostatnio wspomnieliśmy, czyli na stare i nowe landy jest ten podział. I teraz tak, jeżeli chodzi o stare landy, czyli widzicie to na grafice teraz na niebiesko, jest to 82 800 euro, czyli maksymalnie do tego rocznego dochodu opłacane są, wzrasta składka na emeryturę. No i tu co widzicie teraz podział na czerwono, który istnieje, to są właśnie nowe landy, czyli To jest też podział, też się nazywa stare, nowe Bundeslandy, alte, neue Bundesländer lub West-Ost, czyli zachód-wschód. I teraz właśnie powtarzam, stare Bundesländer, czyli West, są na niebiesko, neue Bundesländer, czyli Ost, widzicie na czerwono. I w nowych, czyli na Ost na czerwono, ale w nowych, czyli na czerwono 77 tysięcy euro 400 maksymalnie do tej kwoty dochodu są naliczane, podwyższane, wzrastają w składki emerytalne, czyli jak ktoś zarabia tyle lub nie wiem, 100 tysięcy na przykład w roku, no to adekwatnie, a są takie osoby, które też na etacie spokojnie tyle zarabiają, to oni zarabiając więcej adekwatnie, już pomijając ten fakt, że tak jak wspominałem, to co możemy oczekiwać jako emerytura nie jest zadowalające, to tym bardziej te osoby, które mają wiele wyższy standard, wiele większe dochody, tym bardziej ich luka emerytalna nie zostaje zaspokojona. I teraz pytanie właśnie. Bardzo prosty przykład. Mieszkam w starym landzie, a pracuję w nowym. No i sobie tam akurat, bo to jest miasto obok miasta, mieszkam na granicy jednego i drugiego miasta i tak przez tą granicę jeżdżę. Która granica mnie tyczy? A bardzo łatwa odpowiedź, czy nie to, gdzie mieszkamy, tylko tam, gdzie pracujemy. Tam, gdzie pracujemy. Jeżeli pracowaliśmy na przykład pół życia tu, a pół życia tu, to to będzie wypośrodkowane i z tego będzie też naliczone jedno i drugie.
I odpowiedź na pytanie, które jest myślą przewodnią tego nagrania właśnie na tej grafice. Po prawej części tej grafiki widzicie bardzo ważną rzecz, a mianowicie przy jakim miesięcznym dochodzie, który się zaczyna tutaj od góry w dół od 450 euro miesięcznie do 1300, to jest bardzo ważna rzecz. Tutaj też źródło jest zamieszczone, skąd ta grafika jest, to jest też bardzo istotne. Też jest zapisek, że to jest na podstawie obliczeń matematycznych, czyli to nie są jakieś przypuszczenia, tylko faktycznie ile, przy jakim dochodzie, przy jakim czasie, ile tak zwanych punktów tam potem jest zbieranych i jaka z tego emerytura jest do uzyskania. I teraz właśnie mamy dochód przykładowo 450 euro, to jest odpowiedź na pytanie też, czy przy na przykład tym Minijob, czy tam też już zbierane jest na emeryturę państwową. No to właśnie widzicie, że jest. Jak to właśnie rozumieć? Czyli patrząc na dół na dochód 1300 euro, będzie, zakładam, to dochód, który albo będzie odpowiadał tutaj większości osób, bądź będzie bardzo do niego, najbardziej do niego zbliżony. Jak to czytać? Czyli jeżeli bierzemy ten dochód 1300 euro, Po prawej stronie mamy liczbę 13. Co ona oznacza? Ona oznacza, że jeżeli przez rok mieliśmy, czyli przez 12 miesięcy, dochód 1300 euro, że na naszą emeryturę miesięcznie należy nam się już 13 euro. Czyli bardzo prosty rachunek. Załóżmy, że ktoś ma 20 lat, zarabia 1300 euro miesięcznie i z każdym rokiem uzyskuje 13 euro na swoją emeryturę. Co to oznacza? Dwudziestolatek w wieku, już tutaj bardzo łatwo można to przeliczyć. Dwudziestolatek w wieku 67 lat idzie na emeryturę, czyli to 13 można po prostu pomnożyć przez między 20 a 67, czyli 47 lat, co daje nic innego jak 611 euro. Czyli jeżeli on co roku dodaje przez 47 lat w swoim życiu zawodowym 13 euro do swojej puli, którą dostanie na emeryturę, to tak będzie wyglądała właśnie jego emerytura.
Także dziękuję bardzo, pozdrawiam ze słonecznej Chorwacji. Życzę Wam udanego teraz weekendu. Życzę Wam, żebyście jechali na urlop pomimo tego wszystkiego, znaleźli chociaż, nawet jeżeli się nie da, chociaż na weekend, zmienili otoczenie, miasto, do innego miasta pojechali sąsiedniego, na jakieś widoki, Szwajcaria, Austria, non stop widzę, jak znajomi wrzucają tam z tych pięknych wodospadów, te zdjęcia z tych wód i tak dalej, także coś niesamowitego. Osobiście jeszcze nie byłem, musimy tam koniecznie pojechać. My wracamy teraz we wtorek z Chorwacji. Dziękuję bardzo, bardzo się cieszę, że mogłem dla Was nagrać. Dziękuję bardzo słuchaczom Dekancelarii, widzom naszym Dekancelarii. W niedługim czasie będzie się trochę zmieniało, ale o tym będziecie informowani na bieżąco, będziecie to widzieli. Dziękuję też za liczne odpowiedzi, za liczne telefony, jakie do nas po prostu wykonujecie. Bardzo dziękujemy, bardzo nas cieszy, że udostępniacie, że lajkujecie i pamiętajcie proszę o udostępnieniu tego. Zasubskrybujcie kanał, zalajkujcie proszę stronę na Facebooku. To nam daje znak, że to, że po prostu robimy, poświęcamy ten czas, tą pracę wkładamy, że to daje ten rezonans, że tam ktoś jest po drugiej stronie, że to ma sens, że są Polacy w Niemczech za granicą. Jeżeli też znasz takie osoby, przede wszystkim zachęcam, żebyś to zasubskrybował, udostępnił, czy oznaczył nawet znajomego, czy mu podesłał link, ponieważ zakładam, że może mu się to przydać, ponieważ krąży wiele, dużo, wiele mitów odnośnie emerytur, odnośnie tych wszystkich systemów zdrowotnych, komu się co należy, się nie należy, niemiecka emerytura i całe życie po prostu pod palmami. No nie do końca to tak wygląda.